Oj, to będzie duża przewaga.
No ja
I
Siemanko, wbiliście 100 łapek w górę, to mamy teraz kolejny odcinek z Pokemon Unite. Widzimy się na Twitchu, twitch.tv/hikomikos, streamy z Pokemon Unite. Siema Kushi.
Cześć, witam serdecznie.
Dawaj, robimy sobie rozgrzewkę, póki Judi jeszcze tam śpi.
Tak, Judi coś nie może się zebrać, ale okej, wybaczamy mu.
Zrobimy sobie szybką rozgrzewkę, a przy okazji nam się nabije do zadania. Tam jest chyba Daily Quest, zrób Quick Match.
Tak, właśnie w tych Daily Questach codziennie są te quick mecze, także warto je robić, bo też exp się nabija, nie?
Dokładnie. To ja mam na przykład ten Eject Button, używam, jest chyba najlepszy. A w wstrzymanych przedmiotach mam ciastko, tego lepszego banda, Score Shield.
Eject Button. Ja ci powiem, co mam na Lucario, bo generalnie wziąłem po prostu przedmioty z Zeraory, bo na Rankeda gram Zeraorą.
Aha.
I mam tak, Leftovers na 20, Scope Lensa na 19, zwiększa obrażenia z krytycznych ciosów i szanse na cios krytyczny.
Mhm.
I ten taki kamień, Float Stone, on zwiększa szybkość biegania poza walką.
O.
Są właśnie rekomendowane do Zeraory, także jako że te mam wzmocnione, no to używam ich na innych Pokemonach też, no bo nie chce mi się, szkoda mi biletów, żeby wzmacniać przedmioty pod inne poczki na ten moment.
Aha. No ja też się skupiłem właśnie na tym Snorlaxie, no bo mówię, to po co mam brać coś, po co mam rozbijać te ulepszenia, jak mogę sobie wykoksić jednego Pokemona.
No. No właśnie, dopóki nie masz wykokszonych wszystkich przedmiotów, albo poprzez zapłacenie, <laughs> albo poprzez po prostu grindowanie, no to myślę, że warto się skupić na jednym ulubionym Pokemonie, nie?
Aha. O, jaka fajna plansza, jedna baza tylko. Lubię tą zimową scenerię.
Zimowa jest fajna.
W ogóle sobie ostatnio zmieniłem też ustawienia klawiszy.
Te Voltorby wkurzają tutaj w tej planszy.
Tak, potrafią. Zmieniłem sobie klawisze też ostatnio, że jak wciskam A, to atakuje przeciwnika, a jak wciskam B, to atakuje te moby.
Mam to samo. Kurczę, ja tu już walczę z Zeraorą, ale go zaorałem. Fajne te snomy są w tej planszy.
Słodziutkie.
Ty Snorka kupowałeś?
On jest za darmo w tych pierwszych Pokemonach.
Aha, nawet nie zwróciłem uwagi w sumie.
I tak zauważyłem, że nie opłaca się kupować tych niektórych Pokemonów, bo one i tak są potem do odblokowania.
Dzięki za info.
Czy to w Battle Passie, czy to za Expa.
Jak kupisz je, a potem dostaniesz w Battle Passie, to zwracają ci pieniądze.
Tak? O!
Znaczy, jak dostaniesz w tych przynajmniej tych za 14 pierwszych dni, nie?
Mhm.
Nagrodach. Przynajmniej tak twierdzi amerykański youtuber Verlisify, no to ja tego nie sprawdzałem.
Aha.
O, ścisnąłem go, dobra. Wsadzamy tutaj razem. O, dobrze, że jesteś. Też wsadziłeś?
Czekaj. A, tak.
No ładniej choramy, chłopaku, bo mamy wyższe levele, nie?
No, trochę udało nam się wbić teraz i...
Zobacz. Ile już mamy tutaj KO w ogóle w tej walce.
Siemka.
Siema, Judi!
Cześć Judi, cześć. My teraz walczymy jedną quick z Damianem.
Takie szybkie nagrywanko do mnie na kanał.
Zobacz, jaki chujny Damian.
<laughs> Nie mogą się pozbierać.
O, ściśnie mnie, no ale zobacz.
Ajajaj. Czekaj.
No, 5 razy ich ścisnęliśmy. Jak już oni tak mają niższe levele i się wdają w walki ciągle, no to głupio robią, nie?
Mhm. Ruch Unite tutaj też dobrze robi.
Fajne jest to, że ja mogę uśpić Pokemona i wrzucić im do bazy te punkty.
No.
To też jest OP.
To jest epickie w Snorlaxie. Są pod naszą bazą. I co, wygraliśmy? Chyba tak.
Zobaczymy, 149 do... No nie! 10!
Uhu, 10 punktów, ja!
No nie wierzę. <laughs>
<laughs> Nieźle. Dzięki za grę. Obłem MVP.
Gratulacje. Dzięki również.
12, zobacz killi.
No.
Ale ty miałeś dużo asyst, dzięki za asystowanie. Tutaj, no wiadomo, jesteś defenderem, no to bardziej takie asysty.
Dzięki również. A zrobiłeś sobie w końcu ten...
Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Pokemon Unite. Jest ze mną. <laughs> Czekaj.
Sorry, że ci zepsułem wejście.
Spoko, no to powiem jeszcze raz. Pokemon Unite jest ze mną Hikomikos.
<laughs> Dzień dobry, witam wszystkich.
No, przywitaj się tam.
Czemu ja mam takie opóźnienie w głosie na Discordzie? Zauważyłem. Z jakieś 5 sekund jest opóźnienie.
No to ostatnio też tak miałeś, bo właśnie też się dziwiłem, co tak późno się witasz.
Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej, już mamy gorszy internet.
<laughs> Zawsze mieliście ciulowy, z tego co pamiętam.
<laughs> No.
Hikomikos jest Snorlaxem, Judi jest Gengarem dzisiaj. I najpierw na rozgrzewkę szybka walka 5-minutowa na planszy zimowej. Damian, idziemy do góry obaj?
Czemu nie? Można.
Ja myślałem, że ty wiesz, bez kawy czy coś i tak
Nie, ja właśnie mówię, od razu odpowiadam.
<laughs> późno odpowiadasz, bo po prostu jesteś zamulony.
<laughs> Nie, nie, nie. Ja tu już godzinę temu wstałem, robię rozgrzewkę specjalnie.
Czekaj. Graliście Gardevoir już?
Jeszcze nie.
No nie, jeszcze nie.
Snorek, Hiko, tam weźmiesz ich na klatę, to ja ich pocisnę jakoś może.
No. Dobra, idę z tobą.
Gdzie ty jesteś, Damian? Jakbyś wziął ich na klatę. Teraz, moi drodzy widzowie, wchodzę Power Up Punchem. Na Lucario jest napisane, że to jest dosyć trudny Pokémon do grania nim. I tu się myślę, że mogę zgodzić, że jest dla zaawansowanych graczy, ponieważ żeby zrobić dobrze combo, no to trzeba troszkę mieć też wyczucie czasu chociażby w nim. Przytrzymujemy pasek Power Up Puncha i on się musi naładować, żeby były pełne obrażenia. Potem wchodzimy Bone Rushem i on ma taką właściwość, że też nam odnawia pasek właśnie od Power Up Puncha, można drugi raz wejść. Jak widzieliście, te obrażenia były spore teraz, jak wszedłem w tego Cinderesa, no to prawie od razu padł.
Dobra, mam nadzieję, że mi nie ucieknie. Kurde, prawie, ale może go pociśniemy.
Jakby się leczył.
Nie no, dałeś radę, super,
A, jest, ścisnąłem go, dobrze.
GG.
nice.
Wszedł ten Power Up Punch. Co się dzieje?
Zamrozili nam strefę.
Właśnie nie wiem, to jest zablokowali to?
Zamrożone jest.
Aha, może bo pewnie pokonali Awaluga, możliwe, że
Tak.
A,
I strefa jest zamrożona.
to daje taki efekt, co?
tak.
No, fajnie.
To na pewno jest efekt właśnie Awaluga. Jest ciężko.
Ale spalili mnie, no nie, ten Cinderace.
A, już Venusaura nie rozwalimy. 123, o.
Ajajaj.
Tak czułem, niestety.
Dobra, to była rozgrzewka. O nie, ktoś mi zabrał Lucario.
O nie, najgorzej.
O, <laughs> najgorzej.
Ja grałem raz Slowbro i mam 100% wygranych. Po raz wygrałem.
<laughs>
Dobra, teraz na poważnie się bierzemy do akcji.
Bierzesz ich na klatę, Damian? Zaraz cię ścisną tutaj.
No właśnie widzę.
<laughs> Może się, nie wiem, wycofajmy trochę czy coś?
I abadabadu.
My tutaj na dole jak coś wbiliśmy sporo punkcików, więc strefa jest osłabiona.
O, pięknie, dobra. Dobrze, dobrze, dobrze. Jest. A, uciekł nam Ralts. Ciśniemy go też.
Ja mam też ten przedmiot, co jak wrzucę punkty, to się leczę.
O, wszedł tam Cinderace, kurczę.
Ajaj.
Damian, ścisną cię tam, dobrze sobie radzisz?
Nie <laughs> wiem, po co tam na nich wlazłem.
Może cię?
<laughs> Dobra, to był głupi pomysł.
Ognistym królikiem jest.
Ten Cinderace ma 30, może by jego docisnąć.
Gdzie ty jesteś, Damian?
<laughs> Odradzam się. Nice.
Dobrze, Hiko, ciśniemy pięknie.
Ja to 40 wrzucam i robimy koniec bazy.
I strefę rozwalamy.
Też tam idę. To chodźcie na dół, bijemy Dreadnoughta.
Mhm.
Dobra, teraz to jest dobry moment.
No, trzeba go rozwalić.
Ale szybko wchodzi jak to.
Zanim oni przyjdą, to już będzie po ptakach, no właśnie. I w Huntera, ciach.
I od razu Charmeleon padnie.
O!
Dobra, oni teraz szans nie mają.
Dobrze, pięknie. I możemy im wsadzić w tą na dole kolejną, nie?
Pięknie, ładnie.
Mhm.
Mhm, tak jest.
Ja mam 28.
Ja tylko piąteczkę, ale zawsze coś tam dobijemy.
No i nie daliśmy rady jednak.
Gdzie wy jesteście? Przy bazie?
Nie, nie, no szkoda, ale...
Dokładnie. Ale już nasi chłopaki tam biją Zapdosa, nie?
<laughs>
Zapdosa.
Aaaa.
Spróbuj jak najdłużej, o, czać.
Bo to jest ostatnia szansa na wrzucenie.
Tam widzę Gengar wchodzi.
O nie, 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 nie teraz!
Czekaj.
Kurde, przerwał mi.
O, wrzuciłem 74.
Dobra, leży. Gardevoir.
Nie, nie dam rady już. No, nie zmienia faktu, że wygrywamy to chyba.
Ciężko.
<laughs>
No, może być.
16, 16, ostatnie 16!
Nie wiem.
Jest, wrzucone.
Nie, no myślę, że wygrywamy. 432, oni 329.
Na luzie.
Jest. Nice.
Było ładne. O, Hiko, MVP, gratulacje.
O! Dzisiaj to ja.
No.
Nice, pijemy szampana. <laughs>
Super.
To co, teraz rankedzik.
Tak jest. Wybieranie na początku jest najgorsze, żeby zdążyć, nie?
No,
To jest
Tak.
dokładnie.
taki stresik.
Kto pierwszy, ten lepszy.
Damian, Judi, poszliście na dół, nie?
Mhm, tak jest.
No to idealnie.
Gastly tutaj biegnie, super.
Ajajaj, ajajaj. Dobra, nieważne, nie było tego. To się wytnie. <laughs>
Ja zły atak sobie wziąłem. Kurczę.
O, najgorzej.
Najgorzej.
<laughs> Wow, cisną mnie tutaj mocno. Ogólnie tu na południu to tak średnio nam idzie. O, właśnie.
Na północy tak samo, także.
Tata, dobra, chodź Hiko, chodź. Może damy sobie radę, może trochę więcej expa wbijemy.
Teraz mam tego Heavy Slama, to powinno być łatwiej.
Przede wszystkim tą załatwić. Dobra, jest jeszcze ten tutaj Kushi, więc...
No ten speed nawet też się przydaje w sumie.
Jest! Nice. 14 wrzucam.
Ajajaj, kurde, trochę mi pocisnęła.
Czekaj, idę ci pomóc?
O, dobra, uratowałem się. Ten jak tu poleciał, nie wiadomo kiedy. Dobra, załatwimy go, Kushi, dawaj.
Oj. Dobra.
Nie, nie, padnie, padnie.
Jest.
Leży, ale tam już Greninja na dole jest już.
No nie wierzę w to, nie wierzę!
Jest źle.
No to nas chyba porobili.
No ciężko tu będzie coś jeszcze ugrać. Wycofaj się, wycofaj się, bo tutaj zobacz, co się dzieje. Oj, dobra.
A!
No właśnie, nie, to nie był dobry pomysł, już tutaj dwóch jest kolejnych. Oni zaraz tego Dreadnoughta dobiją, no właśnie.
Powiedziałbym coś, ale trzeba by było to wyciąć.
Tą walkę całą, nie?
<laughs>
Albo jest do dupy. Ja jeszcze wziąłem złe ruchy. Chyba powtórzymy to po prostu. Całą walkę, co? Bo jest do niczego.
Aż wstyd wrzucać.
Ja się zastanawiam, bo tak
<laughs>
Ja
najlepsze momenty, które trzeba będzie tutaj użyć, to chyba 2 sekundy filmu będą. Jak wrzucamy te punkty do bazy, <laughs> a i tyle, reszta do wycięcia. <laughs> O nie.
Widzę, że nastroje takie bardzo dobre. Nikt nic nie mówi nawet.
No, takie.
<laughs>
Ja tylko patrzę, jak padam za każdym razem.
No
Jeszcze teoretycznie wszystko się może zmienić, jeśli Zapdosa ściśniemy, nie? No to to jest jeszcze teoretycznie możliwe. Góry jest.
Ło, ile punktów!
Dobra, w końcu ktoś padł ode mnie.
Tam jest grubo punktów.
No właśnie wziąłem te 40 już mam. To ja idę wrzucić 40, no.
Idziecie wsadzić chłopaki, ja idę z wami.
Przerwali mi.
Nie wiem. Póki mamy punkty, ale zobacz, oni tutaj są u góry. Patrz, no ścisnęli. Damian, ja bym uciekł na swoje. No już
No, miałem leczenie, no i...
wszyscy jesteście pociśnięci, nie?
Oj, wszyscy padli. No, oni już mają tutaj nawet wyższe
No dobrze.
Dołem, idą dołem, po 50 chcą wbić!
levele, to ugrać to jest ciężka sprawa. No jeszcze mnie załatwił.
Próbuję tam wejść.
Oj, to będzie duża przewaga.
No ja pierdolę.
Idą do głównej. <laughs> No to widzicie. Dupa.
Nie!
Nada.
Postawi ją, nie mogę!
Tak bym chciał mieć aura w tym momencie, ale stwierdziłem, że zrobię film z Lucario, kurczę.
Greninja jeszcze, tak, Greninja!
Co tu się dzieje?
To będzie dwukrotna przewaga.
Żeby tylko. <laughs> Ja nie chcę patrzeć na wynik po prostu, to nie będzie dobrze wyglądało.
Wrzucam ostatnie 60 na koniec. Nie wiem, czy weszło.
I nie wrzuciłeś. <laughs> Nie.
Mówiłem, że tak trzykrotna może być, nawet ponad.
Dobra, tego nie było, chłopaki.
No comment.
To się nie wydarzyło nigdy. <laughs> Wow, jestem MVP.
Ale patrz, ten Toby i Topsy mówiliście, że jakieś noby z tymi potkami?
Tamci znowu 0-0 punktów. Ej, trzeba wziąć, wiecie co, może pododawać kogoś ze znajomych.
Mieliście rację.
Oni byli nubami strasznymi, nie?
Zero, nic nie zrobili w tej grze.
No, parówy śmierdzące. Dobra, może teraz tam lepsze trafi.
Kryształ mi zabrali w randze i co teraz zrobię?
No to co, robimy naszego pierwszego rankeda dzisiaj, chłopaki, co wy na to? Morale jest wysokie. Myślę, że wygramy to. Co myślicie, chłopaki?
<laughs> Dzięki również za grę, widzimy się w kolejnych odcinkach z Pokemon
Dzięki.
Ojej, dzięki, dzięki.
Unite.
Dzięki, dzięki, na razie, hej.
A, jeszcze już takie podsumowanie. To, że skończyliśmy nagrywanie, to nie znaczy, że musimy kończyć odcinek. To jest moja karta trenera. Mam na razie <laughs> rangę cały czas graj, bo mi spadła przez to granie dzisiaj i wczoraj. To normalnie mam same spadki rangi ogólnie. Ale odbierzemy sobie jeszcze ten bonus, słuchajcie. Energy Rewards. Mamy tutaj szansę na strój tego Pokemona, która jest tam półprocentowa szansa. Z reguły dostajemy słabe przedmioty, jeśli chodzi o to. Musimy dokupić specjalne rzeczy, jeśli chcemy mieć więcej szans na zdobycie tych rzeczy. Dobra, to co mi jeszcze zostało z Daily Misji? Wszystko zrobiłem dzisiaj. Fajnie nam się grało. I teraz po wejściu w Battle Prep I trzymane przedmioty mogę sobie ulepszyć któryś z przedmiotów. Scorch Shielda już mam na 21 poziomie. Potrzebowałbym 120 na ulepszenie. Aeos Cookies możemy sobie zupgrade'ować. Na dwa razy mi nie starczy. I Focus Banda też mi nie starczy, bo brakuje mi 5. To są moje trzy przedmioty, których używam na moim Snorlaxie na chwilę obecną. Z reguły rekomendowane są dwie opcje. Są też z jabłuszkiem zamiast tego Focus Banda. W sensie Rocky Helmet pozwala na zadawanie obrażeń, jeśli mój Snorlax dostaje obrażenia. Wiecie, jak to jest w grach Pokémon, jak i w karciance. Jak ktoś cię atakuje, to on dostaje automatycznie obrażenia, jeśli masz ten Rocky Helmet na głowie. Z ubrań, które widziałem w sklepie, to mi się podoba jeszcze Snorlax set, ale to będę może, jakbym kupił te bileciki, może bym go kupił. Nie mam pojęcia, na razie szkoda mi kasy, bo cały ten Battle Pass ogólnie kosztuje jakieś 100 zł bym musiał wydać, zobaczcie. Żeby dostać 1200, to to kosztuje 100 zł. Więc może nowy cel donate'ów, kto wie, dajcie znać. Widzimy się na Twitchu, twitch.tv/hikomikos, streamy z Pokemon Unite, jak i również z Pokémon Go. Na YouTubie nie streamujemy, już streamujemy na Twitchu. Wiem, że jest mniej osób i ogólnie jest inaczej, ale mówię wam, YouTube musi ode mnie odpocząć, ja muszę odpocząć od YouTube'a. Dobra, widzimy się niebawem. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć! Ja pierdolę.
I do